Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się najnowszej gazetce Lidla. Gazetce Lidla, tutaj oczywiście poświęconą działom warsztat i poświęconą przede wszystkim narzędziom marki Parkside, narzędziom, ale głównie elektronarzędziom akumulatorowym. Powiem Państwu, że śmiało tą gazetkę można nazwać hitem, zresztą tak ją nazwałem i wcale nie przesadnie. Naprawdę dawno nie widziałem takich przecen. No jasno to można powiedzieć. Wiem, że nadużywane jest to słowo Black Week, Black Friday i tak dalej, i tak dalej. Natomiast naprawdę w najnowszej gazetce, bo jeszcze nie wspomniałem od kiedy datowanej, bo datowana najnowsza gazetka Lidla jest od 28 listopada 2025 roku, czyli od najbliższego piątku. Słuchajcie, znajdziemy między innymi potężny zestaw narzędzi, wielu narzędzi, aż powiedzmy, jeżeli to jest prawda, myślę, że jest prawda, trzy narzędzia akumulatorowe, właściwie cztery, bo jeszcze jest latarka akumulatorowa, akumulatory, ładowarka, jeszcze torba i za rozsądną cenę jest to wycenione. Jest zestaw składający się z wiertarko-wkrętarki tej zasilanej z 12 V. Jest potężny zestaw z tą walizką, długo wyczekiwaną bym powiedział, bo wiem, że wiele osób na to czekało i polowało. Walizce takiej aluminiowej, ramowej jest zestaw bardzo dobrze wyceniony. Będzie odkurzacz, będzie zmyślna dysza do czyszczenia, później opowiem, do czego właściwie służy. Będzie taki plecak na akumulatory, inaczej mówiąc taki bank akumulatorowy. Omówimy sobie to później. Będzie kompresor przenośny, będzie szlifierka, będą narzędzia bardzo dobrze zresztą też wycenione, takie jak nitownica dla przykładu, czy poziomica wężowa. A na końcu zobaczymy i koziołka warsztatowego, i ścienny organizer warsztatowy, czy ostrzałkę do noży. Także gazetka niezwykle ciekawa, nie uprzedzając. Zanim zaczniemy, zachęcam do subskrypcji kanału, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Pozwala mi to docierać do szerszego grona odbiorców. Zasięg się po prostu zwiększa, także kto jeszcze nie subskrybuje, niech śmiało klika. Dobra, i zaczynamy z wysokiego C. Zaczynamy od naprawdę hitu gazetki w moim przekonaniu. Słuchajcie, zacznę od ceny. Cena wydaje się niemała, bo 699 zł. 699 zł za narzędzia marki Parkside, czy narzędzie, no wydaje się być duże. Natomiast po przeczytaniu, co oferuje ta cena, co za tą cenę otrzymujemy, no naprawdę mina nam się sama uśmiecha. I za wspomnianą cenę widzimy wielofunkcyjny zestaw narzędzi akumulatorowych 20V, Tutaj wymieniono, że mamy 3 urządzenia akumulatorowe oraz lampę ręczną LED. Natomiast ja bym to zakwalifikował do 4 narzędzi akumulatorowych, sprzętów akumulatorowych i widzimy lampę, widzimy zakrętarkę, widzimy wkrętarkę, widzimy piłę szablastą, tak zwaną lisicę. I to nie wszystko, bo naprawdę sumując ich ceny, to już przekraczamy moim zdaniem wspomniane niecałe 700 zł, ale w zestawie mamy ponadto ładowarkę i dwa akumulatory 4 amperogodziny Smart. Powtarzam, Smart. Dwa akumulatory, które w regularnych cenach kosztują za sztukę 179 zł, z tego co sobie przypominam, oraz dostajemy torbę. Czyli za 699 zł, przynajmniej z tego co tutaj rozumuję, patrząc na tą gazetkę, otrzymujemy lampę zasilaną z baterii, zakrętarkę, wkrętarkę, lisicę, ładowarkę, dwa akumulatory 4 amperogodziny, ale powtarzam smart, czyli te no przynajmniej droższe, nie wiem czy do końca lepsze, ale myślę, że też lepsze, bo ten Bluetooth tutaj działa dodatkowo i torbę. Słuchajcie, za tą wspomnianą cenę, moim zdaniem absolutny hit. Przecena 30%, regularna cena tego zestawu to 999 zł. Sprzęty z wyjątkiem lampy pochodzą z czarnej serii, czyli Performance, charakteryzującą się m.in. bezszczotkowym silnikiem. To tak dodaję, jeżeli chodzi o aptekarski obowiązek. Także naprawdę dobra cena. Uważam, że warto. Polujcie i sprawdźcie, co jest w zestawie, jak będziecie w sklepach. Idziemy dalej, nie zwalniamy tempa. Mamy tym razem wkrętarkę, wiertarko-wkrętarkę, żeby być precyzyjnym. Czarna seria, ale zasilaną z 12-woltowych akumulatorów. Taki zestaw. Zestaw wyceniony, słuchajcie, na 179 zł. Co wchodzi w skład zestawu? W zestawie mamy przedmiotową wkrętarkę i tutaj nie podano jej mocy, nie podano, ile ma newtonometrów. Zaraz do tego dojdziemy. Mamy wiertarko-wkrętarkę oraz dwa akumulatory 2 amperogodzinne i ładowarkę. I to nie wszystko, bo jeszcze jest 25 bitów, 7 wierteł do drewna, 7 wierteł do metalu i torbę do przechowywania. Całość wygląda mniej więcej tak. Jeżeli chodzi o moc wkrętarki, to prawdopodobnie, ale tego nie napisano, tylko tak się domyślam, przypominając sobie z poprzednich gdzieś gazetek, że ona ma w granicach 35 Nm, natomiast daję to dokładnie do weryfikacji, ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o Lidla, nie podał takiej informacji, a cały ten zestaw kosztuje 179 zł, a przecena sięga 120 zł, co daje 40% przeceny.
Idziemy dalej. No naprawdę jestem w takim pozytywnym szoku. No hit za hitem. Ja sobie z pewnością coś z tych sprzętów zakupię. I znowu zaczynam od ceny. 499 zł, przecena tym razem nieco mniejsza, bo 37%, co wcale nie znaczy, że mało, czyli niespełna 500 zł. I cóż takiego mamy? Mamy przede wszystkim rzucającą się w oczy bardzo fajną, bardzo poszukiwaną, mówię śmiało i tutaj jasno, walizkę ramową, aluminiowa walizka ramowa, dokładnie rzecz ujmując, taką fajną szufladą na dole. Mamy wiertarko-wkrętarkę, ale udarową, czarna seria oczywiście performance, zasilaną z tych większych 20-woltowych akumulatorów. Mamy dwa akumulatory, niestety zwykłe i 2-amperogodzinne, czyli najmniejsze z możliwych i zwykłe, a nie smarty, przynajmniej nie napisano, a na pewno gdyby był to smart, byłoby to zaznaczone. Mamy oczywiście ładowarkę i uwaga, mamy 98 elementów jako narzędzi w zestawie. Także potężny zestaw, mocna wiertarko-wkrętarka udarowa. Z tego, co mi się wydaje, to ta wiertarko-wkrętarka ma 65 Nm momentu obrotowego. Też daję do sprawdzenia, bo nie zostało to napisane, tylko moje takie przypuszczenia, no dosyć prawdopodobne, ale jednak do weryfikacji. Fajna walizka, bardzo, bardzo gustowna walizka i mówię, dla tej samej walizki mówię, wartało może nie 499, ale taką stówkę czy dwie to bym mógł pewnie za samą walizkę zapłacić, tak pół żartem, pół serio. Poza tym mamy jeszcze dwa akumulatory, ładowarkę i nie zapominajmy 98 różnych sprzętów, elementów, narzędzi przede wszystkim. Także naprawdę daję pod rozwagę 499 zł. I przechodzimy do odkurzacza. Powiem Państwu, że odkurzacze Parkside'a coraz tańsze. Ten, który nie jest modelem najniższym w tutaj palecie Parkside'a, wyceniono obecnie na 149 zł. Jest to odkurzacz na mokro i na sucho, 1400 watów. Tutaj już posiada teleskopową rurę, co nie jest oczywistością i co nie jest standardem w tym najtańszym modelu. Posiada 5 nóżek z kółkami obrotowymi, możliwość odsysania wody lub zastosowania jako dmuchawa, co ciekawe. Moc zasysania 240 R-watów, pojemność zbiornika 25 litrów, długość przewodu sieciowego 4 metry, 3 dysze, 2 filtry oraz worek filtrujący. Także daję pod rozwagę niespełna 150 zł.
I poniżej, cóż to jest za urządzenie? Dysza do czyszczenia 3 w jednym ze zbiornikiem na wodę. W zestawie mamy złączkę do układu zasysania, a cena tej dyszy to 23,99 i tutaj mamy przecenę według przynajmniej Lidla 60%. Spryskiwanie, szczotkowanie i zasysanie. I powiem Państwu, że nie pamiętałem, co to jest. Ja gdzieś tam kojarzyłem, że kiedyś to już się pojawiało. Faktycznie było droższe. Tu mamy za niespełna 24 zł. I już Państwu pokazuję, co to jest, z czym to się je. Otóż jest to taka namiastka tak naprawdę odkurzacza piorącego, ponieważ zakładamy to do odkurzacza. Oczywiście odkurzacz na mokro i sucho, żebyście Państwo nie stosowali do innego odkurzacza. Pełni funkcję odkurzacza piorącego dzięki tej sprytnej dyszy. Także naprawdę dobra cena, dobra przecena daje pod rozwagę. Idziemy dalej. Tym razem mamy plecak. Plecak na akumulatory 20-woltowe. Cóż to takiego jest i po co to się stosuje? Przecena 50%. Cena tego plecaka 199 zł. Z gniazdami na maksymalnie 4 akumulatory wspomniane 20-woltowe. Mamy w zestawie również złączki do urządzeń. Cóż to takiego jest i do czego to służy? Przede wszystkim można to nazwać, że jest to bank akumulatorów dla dłuższego czasu pracy i szybszego postępu pracy. Zwróćcie Państwo uwagę, po prostu zakładamy plecak, mamy tutaj tą złączkę i wedle naszych potrzeb, czy kosę akumulatorową, czy jakieś nożyce, nie nożyce podłączamy. Mamy ten bank akumulatorów na plecach i możemy pracować znacznie dłużej z urządzeniami zasilanymi właśnie z tych akumulatorów. Także też dosyć sprytne urządzenie, no jakby nie patrzeć. Cena rozsądna, bo 199 zł jak najbardziej można to śmiało nazwać rozsądną. No inaczej bym powiedział, gdyby była regularna cena 399, wydaje mi się, że to jest za duża cena, kwota. Natomiast 199 można by coś takiego rozważyć, zwłaszcza osoby, które dużo pracują, zwłaszcza na przykład narzędziami w ogrodzie. Gdzie często trzeba jakimiś kosami, piłami i tak dalej, i tak dalej, czy nożycami akumulatorowymi, gdzie po prostu tej energii idzie dużo, zużywają dużo prądu, trzeba by było ciągle te akumulatory wymieniać. Natomiast tu mamy plecak, podłączamy plecak, no nie czujemy aż tak tej masy akumulatora. No całkiem ciekawe rozwiązanie do niektórych prac.
Poniżej mamy za 199 zł akumulatorową szlifierkę precyzyjną, zasilaną z baterii, tym razem oczywiście tych mniejszych, czyli 12-woltowych, z akumulatorem 2 Ah oraz ładowarką. W zestawie mamy również m.in. osłonę ochronną, prowadnicę równoległą, frez tarczowy, przecena 20%, czarna seria, bo nie powiedziałem performance, gdzie charakteryzuje się m.in. 5 latami gwarancji. Cena tej szlifierki precyzyjnej 199 zł. Na kolejnej zaś stronie mamy szlifierkę prostą, zasilaną tym razem z gniazdka elektrycznego. Wyceniono ją na 59,99, zielona seria 500 watów. Wytrzymały silnik z bezstopniową regulacją obrotów. W zestawie mamy końcówkę do szlifowania i klucz montażowy. Poniżej zaś mamy kuwetę lub zestaw dwóch lub czterech kuwet tutaj magazynowych. 70% aż taniej, 2,39. Natomiast po prawej stronie mamy kompresor, przenośny kompresor z cyfrowym wyświetlaczem. Maksymalnie 8 barów. W zestawie mamy 4 złączki, w tym do piłek, do materacy, do opon rowerowych. Jego cena to 99 zł i to jest kompresor najprawdopodobniej zasilany z gniazdka elektrycznego, nie mylić z tym kompresorem zasilany z baterii. Uprzedzam. Na dole zaś mamy szlifierkę wielofunkcyjną 3 w 1 za 79 zł, przecena 33%, zielona seria zasilane z gniazdka elektrycznego. W zestawie mamy tarcze ścierne, ziarnistość 80 i 240, element do mocowania papieru ściernego, złączkę do zewnętrznego układu zasysania, klucz imbusowy, posiada również zbiornik z funkcją zasysania pyłu. Natomiast za 5,99 mamy zestaw dwóch pił ręcznych 300 mm i 450 mm, 5,99. Idziemy dalej. Mamy tym razem nitownicę. Nitownicę do nitów zrywalnych z akcesoriami. Mamy w zestawie 4 główki nitu, 4 wiertła HSS, 100 nitów zrywalnych oraz klucz montażowy. I cena tego zestawu 13,99, przecena sięga 60% i powiem Państwu z czystym sumieniem, że faktycznie jest to taka przecena, bo sam zakupiłem coś takiego, ten sprzęt, tą nitownicę, za wspomnianą tutaj skreśloną cenę 34,99, aż bije się w pierś. No, czemu nie poczekałem, tak?
Uśmiechając się. 13,99 za nitownicę. Rewelacyjna cena. Idziemy dalej. Poniżej mamy poziomicę wężową lub konturomierz. Przecena 50% i cena jednego z tych zestawów, jednego z tych sprzętów właściwie 12,49. Też bardzo dobra cena. Natomiast za 19,99 przecena również 50% mamy kątomierz lub suwmiarkę cyfrową 19,99. Idziemy do kolejnego hitu. It's Black Week, tak napisano. Tym razem mamy akumulatorową grzechotkę zasilaną z 12-woltowych baterii, zielona seria tym razem. W zestawie mamy złączkę czworokątną 1/2 na 3/8 i cena tej grzechotki to 69 zł, przecena sięga 30%. Taka akumulatorowa grzechotka do prac takich bardziej precyzyjnych albo do trudno dostępnych miejsc, tak bym to powiedział. Nie napisano mocy, nie znamy tutaj mocy tej grzechotki, natomiast 69 zł, no za taką cenę warto by przynajmniej w sklepie przeczytać opakowanie, tak bym to powiedział, mówię, bo interesujący sprzęt. Idziemy dalej, tym razem mamy ścienny organizer warsztatowy, przeceniony również 50% za 29,95. Maksymalny udźwig paneli ściennych 6,3 kg każdy. W zestawie mamy dwa elementy ścienne, 12 dużych pojemników, 18 małych oraz 30 etykiet. I wszystko to za niespełna 30 zł bez 5 groszy. Naprawdę myślę, że warto rozważenia. I mamy koziołek warsztatowy, on też w Kauflandzie się pojawia. 59 zł, 40% taniej. Jest to jedna sztuka, jest to metalowy koziołek z regulacją w zakresie wysokości od 80 do 130 cm. Maksymalne obciążenie 200 kg, także naprawdę solidny. I przypominam, że pasuje w warsztacie mieć co najmniej dwa takie koziołki. 59 zł. Po prawej zaś stronie mamy pistolet do kartuszy za 9,99, 50% przeceny. W zestawie mamy obcinacz do kartuszy, igłę do czyszczenia, aluminiowy cylinder i zakrętki z tworzywa sztucznego. Natomiast poniżej mamy ostrzałkę do wierteł Watuty. Nie widziałem w takim kształcie tej oszczałki. 30% taniej, 69 zł, oczywiście zielona seria. Natomiast za 8,99, gdzie przecena sięga, uwaga, 70%, za niespełna 9 zł mamy zestaw do malowania, różne zestawy do wyboru. No na pewno to grzech nie skorzystać, jak się to mówi. Na pewno coś z tego ja sobie osobiście wybiorę. I to tyle. I powiem Państwu, że naprawdę to jest hit. Ja rzadko nazywam swoje filmy hitami odnośnie danych tutaj sprzętów. Bez wątpienia ten film i tutaj te sprzęty w nim zasługują na takie miano, bo naprawdę niektóre przeceny aż zwalają z nóg. No tak pierwsze, co mi się nasuwa, nitownica przeceniona 60% i faktycznie pamiętam cenę regularną, bo sam za tyle kupiłem. Idąc dalej, mamy naprawdę czy ten plecak akumulatorowy dobrze wyceniony, czy ogromne zestawy tych akumulatorowych wiertarko-wkrętarek różnej maści, czy po prostu ten zestaw combo, potężny zestaw combo wielu narzędzi, wielu elektronarzędzi, baterii, ładowarek, torby za niespełna 700 zł. Naprawdę myślę, że warto. Daję pod rozwagę.